W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochane siostry i drodzy bracia, zapraszam bardzo serdecznie do wysłuchania pierwszej nauki rekolekcyjnej w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym w Wielkim Poście. Zanim rozpoczniemy tę naukę, zechciejmy poprosić Ducha Świętego o obecność razem z nami w czasie tej modlitwy. Przyjdź, Duchu Święty, oświeć nas, abyśmy głębiej poznali Boga i Jego dzieła pełne mądrości i miłosierdzia. Udziel nam daru rozeznania i pomóż poznać wolę Boga w Jego Słowie i wydarzeniach naszego życia. Spraw, abyśmy w tej nauce znaleźli światło i siłę do nawrócenia oraz doskonałego naśladowania Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Kochani, chciałbym zaproponować, jak już mówiłem w zaproszeniu, temat tych rekolekcji związany z cierpliwością. Temat sam jest cytatem z jednego z mnichów z Atosu, prawosławnego mnicha. Powiedział on kiedyś takie zdanie, które mnie osobiście bardzo zauroczyło. Mianowicie, cierpliwość wobec Boga jest wiarą, cierpliwość wobec innych jest miłością, cierpliwość wobec siebie samego jest nadzieją. Myślę, że w tym dziwnym, tegorocznym Wielkim Poście, który tak bardzo niepodobny jest i daj Boże, żeby tak było już zawsze, do wszystkich naszych innych wielkopostnych oczekiwań na zmartwychwstanie Chrystusa, temat cierpliwości jest czymś bardzo, ale to bardzo aktualnym. Bez wątpienia jest to temat także aktualny w innym czasie, bo ludziom dzisiaj wydaje się brakować cierpliwości, ale szczególnie teraz zechciejmy właśnie pochylić się nad tym tematem cierpliwości. Dzisiaj weźmiemy kwestię pierwszą, mianowicie cierpliwość wobec Boga jest wiarą. Najczęściej, kochani, kiedy mówimy o cierpliwości, to myślimy o tym, że Bóg wobec nas jest cierpliwy. Psalmy, ale i inne teksty biblijne niejednokrotnie mówią: Pan jest łaskawy i miłosierny, cierpliwy i nieskory do gniewu. Ta cierpliwość Boga, ta długomyślność, jakbyśmy powiedzieli, Pana Boga, czyli gotowość do czekania na nas, na naszą zmianę, wydaje się nam być czymś bardzo oczywistym. Ale ja chciałbym dzisiaj, żebyśmy my zwrócili uwagę na cierpliwość jakby w drugą stronę.
Że my w naszej drodze wiary do Pana Boga także potrzebujemy niejednokrotnie cierpliwości. I chciałbym tutaj takie zauważyć trzy momenty związane z tą cierpliwością. Oczywiście to nie będzie całościowe wyczerpanie tematu, choćby ze względu na czas tego nagrania i tej konferencji, ale trzy takie ważne wydają mi się momenty. Moment pierwszy, jeśli chodzi o cierpliwość wobec Boga, wtedy, kiedy wydaje się, że Pan Bóg milczy, że Pan Bóg nie słucha nas, tego, co do Niego mówimy, że Pan Bóg jakby przestał istnieć, chociaż ciągle, ciągle szukamy Go. Drugi moment cierpliwości to jest taki moment, kiedy wydaje się, że plan, który Pan Bóg ma wobec nas, wobec naszego życia, na pewno nie jest planem rozsądnym. My byśmy inaczej to ułożyli w swoim życiu, także w zgodzie oczywiście według nas, z wolą Bożą. I trzeci moment dotyczący cierpliwości to jest taki moment, który niejednokrotnie ludzie mówią w takich prostych słowach, że kogo Bóg miłuje, tego krzyżuje. Że Pan Bóg jakby lepiej, lepiej traktuje, w cudzysłowie dużym słowo lepiej, traktuje grzeszników niż, którzy, niż, niż tych, którzy Go szukają. Kochani, temat pierwszy, temat cierpliwości wobec Boga wtedy, kiedy wydaje się, kwestia pierwsza, cierpliwości wobec Boga, kiedy wydaje się, że Pan Bóg nie istnieje. Niejednokrotnie, czy w rozmowach, czy czasami nawet w sakramencie pokuty i pojednania, oprócz wyznania grzechów, padają takie sformułowania: proszę księdza, ja się chyba teraz źle modlę. Kiedyś jak się modliłam, jak się modliłem, to czułem obecność Pana Boga, a teraz się modlę i nic. A teraz się modlę i wydaje mi się, że Pan Bóg w ogóle mnie nie słucha. Tak jakby go nie było. Pewnie źle się modlę. Pewnie nie tak to robię. Niech ksiądz pomoże. Kochani, tego typu duchowe doświadczenie, jeśli jest związane, podkreślam to bardzo mocno, z szukaniem Pana Boga, wcale nie musi być dowodem na to, że Pan Bóg jest od nas daleko, że Pan Bóg nas nie kocha, albo że właśnie źle się modlimy. Wręcz przeciwnie. Ja tutaj oczywiście wprowadziłem to bardzo ważne założenie. Jeśli szukamy Pana Boga. Bo jeśli człowiek grzeszy, jeśli człowiek nie myśli o Panu Bogu, to to doświadczenie nieobecności Pana Boga może być owocem, efektem naszego stylu, niechrześcijańskiego stylu życia, zapomnienia o Panu Bogu. Ale jeśli ja się modlę, jeśli szukam Pana Boga, jeśli na nim zależy, to takie doświadczenie nieobecności Pana Boga wcale nie musi być dowodem na Jego, na Jego zapomnienie o nas, choć domaga się od nas cierpliwości. Wręcz przeciwnie, niejednokrotnie będzie to dowód na to, że Pan Bóg do nas się zbliża, a my też zbliżamy się do Pana Boga. Kochani, chciałbym tutaj przywołać postać w tym momencie świętej Matki Teresy z Kalkuty. Matka Teresa z Kalkuty, kiedy przeprowadzano jej proces beatyfikacyjny najpierw, żeby stwierdzić, czy ona jest godna wyniesienia do chwały ołtarzy, to czytano jej różne zapiski, dzienniki.
I przez kilkadziesiąt lat, jeśli dobrze pamiętam, to trzydzieści osiem, tutaj mogę się mylić co do dokładnej ilości lat, ale Matka Teresa z Kalkuty do samej śmierci, trzydzieści osiem lat do samej śmierci, Matka Teresa z Kalkuty chodziła codziennie na dwugodzinną adorację przed Najświętszy Sakrament. Klękała przed Panem Jezusem, modliła się do Niego, ale w swoim dzienniku duchowym bardzo często w tych dniach zapisywała: nic, pustka, nie ma Go tam. Mam wrażenie, że nie istnieje. Otóż, kochane siostry, drodzy bracia, takie właśnie doświadczenie jest czymś, co w życiu religijnym jest najlepszym dowodem na to, że Pan Bóg e, nas do siebie woła, a my się do Niego zbliżamy. To jest trochę takie podobne, wiecie, siostry i bracia, jak w życiu naszych rodzinach. Kiedy dziecko jest małe i mama zachęca dziecko, czy rodzice zachęcają dziecko do nauki, to niejednoko, niejednokrotnie gratyfikują, czyli wynagradzają, tak, dziecku to, że zdobywa coś tam w tej nauce. Przynosi ładną, dobrą ocenę, mama mówi, jak przyniesiesz piątkę czy szóstkę, to mama da ci lizaka albo pójdziemy na lody. I to dziecko się stara. I ta gratyfikacja, to wynagradzanie jest pewnym motywowaniem, tak, do wysiłku, do pracy, zaangażowania w naukę. Ale jak to dziecko już dorasta, jak jest już na studiach, to tego typu sytuacja wydawałaby się czymś żenującym, wręcz takim, no, bardzo, ale to bardzo niedojrzałym, tak? Dorosły człowiek, tak zakładamy, dorosły mężczyzna, dorosła kobieta powinna być osobą, która wie, dlaczego studiuje, ma świadomość obowiązków, wezwań, które przed nim stają i powinna te obowiązki podejmować. I taka gratyfikacja, takie, nie wiem, może już nie prowadzenie na lody, ale kupowanie jakichś rzeczy będzie no czymś śmiesznym, śmiesznym. I podobnie jest w naszej relacji do Pana Boga. Podkreślam, jeśli my się staramy, a Pan Bóg się ukrywa, to może być dowód na to, że my się zbliżamy do Pana Boga. No bo kochana siostro, drogi bracie, jak to by wyglądało, gdyby Pan Bóg cały czas nas głaskał, pocieszał, dawał nam lizaki przez całe życie? To by świadczyło o naszym takim yy, dzieciństwie, bardzo yy, początkujących etapach życia religijnego. Święty Paweł apostoł mówi, kiedy byłem dziecko, myślałem jak dziecko i tam mówi, piłem mleko, tak? Jak dziecko. A kiedy stałem się mężczyzną, to już nie myślę jak dziecko, nie piję mleka, tak? I tutaj w takim sensie pewien proces dojrzewania duchowego domaga się od nas, domaga się od nas także bycia przy Panu Bogu, trwania przy Panu Bogu, kiedy wydaje nam się, że Pan Bóg się nam, do nas nie odzywa. I to jest bardzo ważne, bo to jest proces naszego wzrastania duchowego. Bardzo wielu świętych, bardzo wielu świętych doświadczało na drodze do świętości, na drodze z Panem Bogiem takiej pustki. Tak jak podkreślam, jeśli nie ma w tym grzechu, jeśli nie ma w tym naszego oddalenia się od Pana Boga, to jest to najlepszy dowód na to, że się zbliżamy. I oczywiście tego typu droga wiary wymaga od nas cierpliwości, bo tutaj nic nie możemy zmienić. Wręcz nawet nie powinniśmy nic zmienić, powinniśmy dalej robić te same praktyki pobożne, dalej tak samo się modlić do tej pory, dalej w dalszym ciągu Trzymać się tych ścieżek, po których szliśmy. I to jest pierwszy moment, kiedy ta nasza cierpliwość wobec Pana Boga będzie wyznaniem naszej wiary. Jak nam się wydaje, że Boga nie ma, że nasze modlitwy nie trafiają do Pana Boga, że Pan Bóg nas nie słucha, tak? Że Pan Bóg nas nie słucha, no to, to trwajmy w cierpliwości. I ten proces, ta cierpliwość, to trwanie, to takie, Panie, Twoja wola, tak? Twoja wola. Prowadź mnie przez tą ciemną dolinę. Niechaj idzie, niechaj będę, idę za Tobą, chociaż Cię nie widzę, słyszę twój, twój głos, albo go nie słyszę, ale idę za Tobą, bo wiem, że jesteś, tak? Bo wiem, że jesteś. To jest pierwszy moment, kiedy potrzeba cierpliwości i do takiej cierpliwości bardzo mocno zachęcam, bo to może stać się drogą wzrostu duchowego naszego. Drogą wzrostu duchowego. Kochani, drugi moment, kiedy potrzeba nam cierpliwości, to jest ten moment, kiedy wiemy, że Bóg jest, bo cały czas jesteśmy ludźmi tutaj wiary, tak? Wiemy, że Bóg jest, ale wydaje się, że drogi, po których nas Pan Bóg prowadzi, nie mają nic wspólnego, to nic wspólnego z, z Panem Bogiem, tak? Że my byśmy inaczej użyli swoje życie, że plan Boży, który On ma dla nas, jest nie taki, jak trzeba. Święty, Święty Wincenty a Paulo, założyciel misjonarzy e, świętego Wincentego a Paulo i założyciel sióstr szarytek, jak potocznie nazywamy e, tych sióstr, e, mówił tak niejednokrotnie w swojej modlitwie: Panie Boże, wiem, że masz dla mnie plan, ale Ty się już odczep ode mnie. Ty się już odczep ode mnie. Kochani, to proste odczep się ode mnie, takie pełne czasami zmęczenia, to jest coś, co także w naszym życiu się niejednokrotnie rodzi. Wiem, że Bóg mnie kocha i wiem, że ma wspaniały plan, ale jak to jest ten wspaniały plan, to lepiej, że niech on się ode mnie odczepi, tak? Niejednokrotnie tego człowiek doświadcza. Pamiętam taką historię, mam takich przyjaciół, którzy mają trzy dziewczynki, trzy córeczki, e, mieszkają w okolicach Ostrołęki. E, I pamiętam taką historię, jak czekali na trzecie dziecko. E, dziewczynka ma na imię Klara. W tej chwili ma około pięciu lat, tak myślę, cztery pięć lat mniej więcej. I pamiętam, jak, jak wszyscy czekaliśmy, bo to małżeństwo należy do wspólnoty e, kościoła domowego, wszyscy czekaliśmy na te narodziny Klary, ale gdzieś tak mniej więcej w połowie ciąży e, zbudziły się w naszych sercach lęki. Okazało się bowiem, że Klara e, może urodzić się chora. I rzeczywiście Klara przyszła na świat z zespołem Westa, to jest taki zespół skłonów, inaczej nazywany. To jest taka choroba, gdzie dziecko ma napady, ataki podobne bardzo do, bardzo podobne do padaczki, chociaż tutaj dziecko się zwija tak w taki kabłąk, nóżki i główka do siebie i takie drgania. To jest bardzo trudna choroba, bardzo trudna choroba. I pamiętam, już byśmy mieliśmy zaplanowane chrzciny, byliśmy w szpitalu w Ostrołęce, kiedy Klara się urodziła. Przyszła pani doktor i mówi, że następnego dnia rodzice mają jechać z małą Klarą do Warszawy, do Centrum Zdrowia Dziecka.
I tutaj, że, że nie wiemy, kiedy będzie chrzest, więc ochrzciłem ją w szpitalu. Pamiętam moje odwiedziny też w szpitalu. Adam stał z Klarą, trzymał ją w rękach na, na korytarzu szpitalnym. Tata Klary stał z mamą, rozmawialiśmy i, i, i Klara miała atak. Tak zwinęła się, zaczęła się trząść. Adam przytulił ją bardzo mocno do siebie. Spojrzał mi tak w oczy. Młody mężczyzna, niespełna czterdziestoletni, spojrzał mi tak wtedy głęboko w oczy i mówi z łzami w oczach: Wojtek, a ja i tak wiem, że Pan Bóg nas kocha. I tak wiem, że On nas kocha. Otóż, kochane siostry, drodzy bracia, to są właśnie takie momenty. Takie, kiedy my byśmy zaplanowali sobie życie inaczej. Kiedy my byśmy inaczej sobie poukładali pewne sprawy. I w takich właśnie momentach czasami jedyną drogą do Pana Boga jest cierpliwość. Nie jakieś wielkie, piękne słowa. Wiecie, czasami ja jestem taki poirytowany, jak, jak, jak w momencie cierpienia, w momencie bólu, kiedy człowiek doświadcza jakiejś straty, nie wiem, umiera komuś dziecko, a ktoś podchodzi i mówi, Bóg tak chciał. To jest tak, to jest tak, wiecie, siostry i bracia, tak nachalne, że aż, aż niemiłe, aż, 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 aż brzydkie, powiem tak, aż brzydkie. Czasami trzeba zamilczeć, bo my wiemy, nie dzieje się nic, co by nie było zgodne z wolą Bożą, ale nie zawsze jest tak, że Pan Bóg koniecznie tego chce, że Pan Bóg zdziała to, że te zło, które nas dotyka, jest z Jego woli. Czasami Pan Bóg z tego zła, które nas dotyka, wyprowadza przy naszym posłuszeństwie Panu Bogu, wyprowadza dobro i czasami trzeba lat, żeby to zrozumieć. Jest taka historia w życiu jednego z polskich kabareciarzy. Opowiada Marcin Daniec, że jego dziadek był kościelnym. Przez wiele lat Marcin Daniec, jako młody chłopak, przyglądał się swojemu dziadkowi, który sprzątał kościół, mył podłogi, poprawiał obrusy, ustawiał kwiaty. Jak Marcin Daniec mówi, jego dziadek bardzo dbał, bardzo dbał o, o kościół. I kiedyś ten dziadek zachorował na raka przed swoją śmiercią, już jako starszy, leżał w łóżku. Daniec miał wtedy może jedenaście dwanaście lat. No i mama wysłała go z jedzeniem do dziadka. Kazała mu zanieść jedzenie. Eee, Marcin Daniec opowiada, że zaniósł to jedzenie do dziadka, dziadek wziął i on usiadł obok niego, siedzi i mówi tak: dziadku, weź ty mi powiedz, jak to tak jest? O ty służyłeś Panu Jezusowi, kochałeś Go, poprawiałeś kwiatki, myłeś podłogi u Niego w kościele, a teraz jesteś chory na raka. To jak On cię kocha? No jak to tak, jak to tak jest, nie? I Daniec opowiada, że dziadek powiedział mu wtedy coś tak bardzo twardo, czego on wtedy nie rozumiał, ale teraz jak dorasta, to rozumie. Gówniarzu, tak miał powiedzieć dziadek do Dańca, gówniarzu, ty nic nie rozumiesz. I siostry, bracia, czasami, kiedy właśnie jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy wydaje się nam, że Pan Bóg prowadzi nas zupełnie nie tak, jakbyśmy chcieli, że my byśmy to inaczej poukładali, to właśnie wtedy Pan Bóg niejednokrotnie kieruje do nas te, być może nie wprost słowa na szczęście, ale gówniarzu, nic nie rozumiesz. Może przyjdzie czas, przyjdzie moment, kiedy, kiedy zrozumiemy. Jest taka historia W życiu ojca Pio, ja ją tam sparafrazuję, w tej chwili dokładnie nie pamiętam, ale zgłosiła się do niego pewna kobieta, która bardzo, ale to bardzo prosiła, aby on się modlił za jej dziecko, które jest chore w szpitalu. I ojciec Pio powiedział, że nie będzie się modlił, to dziecko umarło. Ona przyszła taka załamana do ojca Pio po jakimś czasie, kiedy już opłakała to dziecko i mówi, że dlaczego nie chciałeś? A on mówi, że miałem wizję i widziałem go jako dorosłego człowieka, zamordował kilka osób, siedział w więzieniu, był skazany na wyrok śmierci. To jest akurat doświadczenie świętego, tak? Ale wiecie, my nie wiemy, dlaczego Pan Bóg tak, a nie inaczej prowadzi ludzkie historie. Być może kiedyś Pan Bóg nam to wytłumaczy, a może nie. Bo Pan Bóg raczej zasadniczo nie powinien się tłumaczyć przed człowiekiem. Chociaż to dotyczy naszego życia. Więc to jest taki drugi moment, kiedy potrzeba zwykłej cierpliwości. Nie rozumiemy, dlaczego teraz, w tym momencie doświadczamy czegoś takiego, niczego innego, ale trwamy przed Nim i to trwanie jest właśnie, jest właśnie wiarą, tak? Jest właśnie trwa, wiarą. To trwanie przed Nim e, w takiej ogromnej cierpliwości jest, jest e, wyznaniem wiary. Kochani, i taki trzeci moment, kiedy potrzeba nam cierpliwości wobec Boga, która jest wiarą, to jest moment, kiedy wydaje nam się, że Pan Bóg lepiej traktuje grzeszników, lepiej traktuje tych, którzy są daleko od Pana Boga, niż tych, którzy Go kochają. Zresztą chciałbym przywołać w tym trzecim wymiarze yy, fragment Psalmu siedemdziesiątego trzeciego, który ma taki podtytuł Zagadka powodzenia grzeszników. Myślę, że on dobrze odda to, o czym chciałbym powiedzieć. Tak mówi autor natchniony. Jak dobry jest Bóg dla prawych, dla tych, których serce jest czyste. A moje stopy niemal się potknęły, prawie że zachwiały się moje kroki. Pozazdrościłem bowiem bezbożnym, ujrzawszy pomyślność grzeszników. Gdyż omijają ich wszystkie cierpienia, a ciało mają pełne i zdrowe. Nie doznają ludzkich utrapień i razem z innymi nie cierpią. Dlatego pycha jest ich naszyjnikiem, a przemoc szatą, która ich okrywa. Nieprawość w ich tłuszczu się lęgnie, złe myśli nurtują ich serca. Szydzą i zła jest ich mowa, grożą uciskiem z wysoka. Ich usta zwrócone są przeciw niebu, a język ich pełza po ziemi. Dlatego mój lud do nich się zwraca i pije obfite ich wody. Wiecie, siostry i bracia, ee, podmiot, tak, czyli bohater tego psalmu, dochodzi do takiego momentu wręcz, że mówi: gdy moje serce cierpiało i dręczyło mnie sumienie, byłem nierozumny i głupi. Byłem jak juczne zwierzę przed Tobą. Czasami takie mamy wrażenie, że Pan Bóg lepiej traktuje tych, którzy są daleko od Niego, że Pan Bóg Tych, którzy grzeszą, traktuje z większą rewerencją, z większym szacunkiem niż tych, którzy Go kochają i tych, którzy chcą za Nim iść. To często powtarzali ludzie starsi, że Bóg kogo miłuje, tego krzyżuje. No ale właśnie to jest tak. I to jest takie doświadczenie bardzo, to bardzo trudne dla nas, które domaga się cierpliwości. Patrzymy na innych, jak grzeszą, jak żyją byle jak, a mamy wrażenie, że my musimy rezygnować z wielu rzeczy. Nie tak dawno miałem lekcję, lekcję religii z moimi uczniami, jeszcze kiedy można było chodzić do szkoły, bo teraz już mamy zajęcia zdalne. I pamiętam taką rozmowę w klasie ósmej w szkole, gdzie pracuję. Proszę księdza, te nasze chrześcijaństwo to jest taka trudna religia, bo tu trzeba post zachować w Środę Popielcową, trzeba zachować Wielki Piątek post. To jest taka trudna religia, wymaga od nas, musimy się tutaj wyrzekać wielu rzeczy. Zacząłem się wtedy śmiać i mówię, wiecie, no rzeczywiście trudno, ale wyobraźcie sobie wyznawców islamu, muzułmanów, którzy na przykład w Ramadanie od wschodu do zachodu słońca przez cały miesiąc nie jedzą, poszczą. I czasami mamy takie wrażenie właśnie, że kochając Pana Boga, idąc za Nim, to jest takie trudne, to wymaga się od nas wyrzeczeń, wymaga się od nas takich wielkich, wielkich strat wręcz, że, że wręcz życiowych, tak, bo kochamy Pana Boga. Otóż, kochani, w takich momentach niejednokrotnie w naszych sercach rodzi się także też taka pokusa zniechęcenia, takie pytanie, no po co, skoro Bóg lepiej traktuje, lepiej traktuje grzeszników niż tych, którzy Go kochają. Pamiętam moją rozmowę z moim szwagrem. Mam, mam siostry, więc mam też szwagrów. I pamiętam moją rozmowę z moim szwagrem. Mówi do mnie: Wojtek, to po co tak jest? Powiedz, po co całe życie się męczyć, się starać, żyć z jedną kobietą, po co, po co się modlić, chodzić do kościoła? Jak drugi człowiek może grzeszy, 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 bo się wyspowiada i idzie do nieba. I też idziesz do nieba. I to jest właśnie ten moment, tak? Po co się starać? Po co być yy, wiernym Panu Bogu, skoro inni grzeszą i pójdą do raju i nie ma problemu? Pamiętam wtedy, że nie bardzo wiedziałem, jak to mu odpowiedzieć, ale przyszła mi taka myśl świętej Teresy yy, od Dzieciątka Jezus, jeśli dobrze pamiętam, do głowy, mianowicie, że życie człowieka jest takim czasem przygotowania serca. Jak bardzo powiększysz swoje serce, je przygotujesz, tak bardzo, tak bardzo Pan Bóg się w nie wleje. No ale taka, wiecie, teoria fajna dla sióstr zakonnych czy dla księży, nawet na kazanie, to ze szwagrem nie wyjdziesz, szczególnie jak siedzisz z nim w kuchni i tam nawet, yy, że tak powiem, trochę rozweseliłeś swoje serce, tak? Ale poprosiłem go, mówię, daj, szwagier, daj tutaj. Postawiliśmy jakiś mały taki, yy, małą szklaneczkę na stole, postawiliśmy kubek i taką dużą kwartę, mówię, chodź, nalejemy wody. Naleliśmy wody i mówię, zobacz, szwagier, ten tutaj kieliszek to, to jest pełne, tak? Ta szklanka to jest pełne, a ta kwarta, ta duże naczynie, to też jest pełne, tak? To jest pełne. Wszystkie te trzy naczynia można określić tym samym słowem, pełne.
Ale jakbyś chciał przelać z kwarty wodę do szklanki albo do kieliszka, to się nie zmieści. I człowiek całe życie powinien kochać Pana Boga, walczyć o Pana Boga, być cierpliwym wtedy, kiedy grzesznikom wiedzie się lepiej, a samemu yy, starać się właśnie po to, żeby jak najwięcej Pana Boga w siebie zmieścić. Tak w raju każdy z nas będzie szczęśliwy, bo nie będziemy się porównywać między sobą. Nie będziemy mówić, a ja jestem szczęśliwszy, bo ja więcej mam Pana Boga. Bo to, to jest takie typowe zachowanie tutaj na tej ziemi, że my się między sobą porównujemy. Ale ile ja Pana Boga w swoje serce zmieszczę, ile tej łaski, tej dobroci, tego, tego, tej obecności Bożej będzie we mnie, to zależy od mojego wysiłku tu i teraz na ziemi. I po to właśnie warto starać się nie patrzeć, nie zazdrościć na grzesznikom, nie patrzeć na to, tylko starać się i podejmować każdego dnia wysiłek. Bo ten wysiłek jest właśnie powiększaniem swojego serca. Powiększaniem swojego serca. Pamiętacie, siostry i bracia, jak jest ta historia w Kanie Galilejskiej i tam jest tych sześć stągwi kamiennych. Jezus mówi, nalejcie stągwi, yy, nalej, nalejcie stąg, wody do stągwi. I jest powiedziane, że naleli wody aż po brzegi. Gdyby do tej stągwi naleli wody do połowy albo jedna trzecia, to Pan Jezus zamieniłby tę wodę w wino i byłoby mniej tego wina, tak? A że naleli je po brzegi, po brzegi, to mieli bardzo dużo wina, maksymalnie. I zobaczcie, że w tej historii jest sześć stągwi kamiennych, tak jak sześć dni, kiedy należy pracować. Każdego dnia należy pracować, powiększać swoje serce, starać się, kochać Pana Boga aż po brzegi, aż po brzegi. A Pan Bóg później tę wodę, którą my nalewamy, czyli naszą pracę, wysiłek codzienny, przecież woda symbolizuje to, co codzienne, tak? Pan Bóg przemieni w raju później w wino radości, w wino, doskonałe wino, które rozweseli nasze serca. Dlatego warto być cierpliwym, nie przyglądać się, nie patrzeć na innych, którzy mają swoją ścieżkę życia i warto cieszyć się z tego, że Bóg prowadzi mnie po trudnych ścieżkach, bo to znaczy, że chce, żebym przygotował sobie serce, jak najbardziej powiększył, napełnił aż po brzegi te sw- swoje stągwie, póki żyje, a później Pan Bóg przemieni to w raju w radość, taką radość, której oko nie widziało, ucho nie słyszało, jako tylko i wyłącznie ci, którzy patrzą na Pana Boga, mogą doświadczyć. Kochane siostry, drodzy bracia, niech ten temat pierwszy, który dzisiaj podjęliśmy, temat cierpliwości wobec Pana Boga, cierpliwości wtedy, kiedy wydaje się, że On nie istnieje, że On zamilkł, że nas nie słucha. Cierpliwości wtedy, kiedy plan, który ma dla nas, wydaje się być jakimś wariactwem czystym, a nie czymś, co nas do Niego przybliża. I cierpliwości wtedy, kiedy Pan Bóg jest lepszy, w cudzysłowie oczywiście, dla tych, którzy, którzy, którzy tutaj doświadczają na ziemi dobrodziejstw, a my, a my nie. Niech ta cierpliwość będzie dla nas wiarą. Niech ona nas do Boga, do Boga doprowadzi. Kochani, zakończmy to nasze spotkanie przed błogosławieństwem także, także modlitwą.
Panie Jezu, spraw, aby Twoje słowo wydało w nas obfite owoce. Pozwól nam nieustannie żyć w Twojej obecności, abyśmy stali się żywą Ewangelią dla braci i wszystkich, których spotkamy na naszej drodze. Strzeż naszych myśli, słów i uczynków, abyśmy mogli wiernie Ciebie naśladować przez wszystkie dni naszego życia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.